Wyobraź sobie, Monika, że leżysz sobie na pięknej włoskiej plaży.
Hmm.
Dookoła tylko świecące słonko, szum fal.
A obok mnie staruszka.
No, włoskie babcie mają to do siebie, że są petardy.
Tak. Nigdy nie wygląda na swój wiek.
Myślisz, że to właśnie przez te włoskie klimaty tak się dobrze mają?
Myślę, że to ta cała śródziemnomorska dieta?
Chyba trzeba się temu przyjrzeć. Włosi mają swoją dolce vita, Grecy mają swoją siestę, a na Okinawie mówi się ikigai, czyli powód, by wstać z łóżka. Wszystko to składa się na coś, co dzisiaj nazwalibyśmy slow life, um, ale slow wcale nie oznacza leniwy.
Mhm.
To bardziej żyć świadomie, jeść powoli, spotykać się z rodziną, nie gonić ciągle za czymś nowym.
No właśnie. A u nas co? Śniadanie w biegu, obiad w biegu, spotkania na spotkanie. W ogóle nie ma mowy o po prostu takim powolnym, dwugodzinnym obiedzie, czasie z rodziną, przyjaciółmi, celebracji wspólnego posiłku, tak jak u nich.
No cóż.
I co? I myślisz, że to właśnie to, to takie, mm, takie zależności społeczne i te takie interakcje, które oni, o które oni u siebie wbają, dbają? Dbają, dbają, e, sprawiają, że są tacy zadowoleni i długowieczni?
<laughs> Więc trochę tak i trochę nie, więc użyję tu słynnego to zależy.
Och!
Kochamy to zależy w nauce. No bo teoretycznie mniej stresu równa się mniej kortyzolu, czyli hormonu, tak zwanego hormonu stresu. Jest to hormon, który jest wytwarzany w naszej korze nadnerczy. Głównie wpływa on na nasz metabolizm. W normalnych warunkach jego działanie wpływa pozytywnie na nasz organizm, działa na przykład przeciwzapalnie, dlatego że jego zadaniem jest motywowanie naszego organizmu do działania. Natomiast przewlekły stres powoduje przewlekły nadmiar kortyzolu we krwi, co prowadzi do licznych zaburzeń, na przykład w rozmieszczeniu naszej tkanki tłuszczowej, zaburzeń, problemów z cerą, zaburzeń snu, ale może też doprowadzić do znacznie poważniejszych problemów, bo na przykład za duży poziom kortyzolu prowadzi do insulinooporności, czy nawet do chorób serca.
Mhm. No, czyli teoretycznie ten slow life i to, to całe wellness, o którym się tak dużo mówi, potencjalnie może mogłoby być rozwiązaniem na nasze wszystkie problemy, co oznacza, Ewa, jedno. Pakujesz prezesa i się wyprowadzamy na Sardynię.
Okej.
I wiecie co? Ta Sardynia i ta wyprowadzka wcale nie jest taka przypadkowa, a przynajmniej to miejsce nie jest do końca przypadkowe. I generalnie to nie tylko my z Ewą tak mamy, że nawet jak gdzieś jedziemy, to nie możemy się spokojnie nacieszyć widoczkami i po prostu luz blues i odpoczynek, tylko jak zwykle człowiek sobie musi zadawać jakieś pytania. I to nie my byłyśmy pierwsze, ponieważ naukowcy też zaczęli się temu przyglądać, dlaczego w konkretnych miejscach na Ziemi mamy do czynienia z no tak zwaną długowiecznością. I nazwali je. Nazwali je Blue Zones.
I teraz pewnie pomyślicie, że ta piękna nazwa Blue Zones, niebieskie strefy, to jest jakieś ładne, poetyckie naz- tak, nazwanie tej długowieczności.
Czy to jest metafora?
Martwię Was. Chodzi tylko o to, że naukowcy, robiąc te badania i zaznaczając na mapie miejsca, w których mamy największy procent stulatków, po prostu użyli <laughs> niebieskiego markera.
Zero po prostu polotu. Zero.
Nie.
Obecnie wyróżniamy pięć głównych tych niebieskich stref. Między innymi jest to właśnie Sardynia we Włoszech, a dokładniej konkretny region, czyli Barbagia. Jest to bardzo górzysty region wyspy, kozim mlekiem i serem płynący. I co jest ciekawe, teren ten jest strasznie słabo zaludniony, jeśli chodzi na skalę europejską, a równocześnie to tam znajdziemy właśnie mężczyzn, którzy żyją najdłużej. Co nie jest typowe, bo jak pewnie wielu z Was kojarzy, zazwyczaj to właśnie mężczyźni mają dużo niższą tą średnią wieku.
Ale żeby było sprawiedliwie, taką niebieską strefą dla kobiet jest Okinawa w Japonii.
Mhm.
Jest to mała, odizolowana wysepka, gdzie mamy piękne, rodzinne życie, a kobiety cieszą się tam długim zdrowiem i spokojem.
Ale wróćmy z tej Japonii, wracamy do Europy. Mamy też oczywiście Grecję, bo wielu z Was na pewno się Grecja też kojarzy z takim strasznie powolnym życiem, nikomu się nie spieszy, każdy się spóźnia i tak dalej. Kolejnym takim, taką niebieską strefą jest Ikaria.
To przenieśmy się znowu w inną <laughs> część naszego wspaniałego świata. Eee, co takiego kryje się na półwyspie Nicoya w Kostaryce? Poza tym, że jest tam bardzo obszerny, nienaruszony las deszczowy, do którego jest bardzo ciężko się dostać, jest otoczony rajskimi plażami, jest ponoć magiczna woda, bogata w wapń i magnez, która pomaga zapobiegać chorobom serca i osłabieniu kości wśród mieszkańców, dzięki czemu cieszą się oni dłużej zdrowym życiem.
Została nam ostatnia niebieska strefa i tym razem jest ona w Kalifornii.
I to jest <laughs> bardzo konkretne, bo to nawet już nie chodzi o to, mie- o to miejsce, że to jest tam Loma Linda. Chodzi o to, że to dotyczy bardzo konkretnej społeczności, albowiem społeczności Adwentystów Dnia Siódmego.
A wszystkie te miejsca są jak magiczny teleport na inną planetę, jakby czas się tam zatrzymał. Na pewno kojarzycie te klimaty jak w filmie Pod słońcem Toskanii albo w The Durrells.
Albo oczywiście po prostu świetny film, świetny musical, każdy kojarzy Mamma Mia w Grecji. Piękny klimat.
Piękne klimaty.
Piękne życie.
Piękne życie. Jak w sumie w-, można, można by się wcielić w Julię Roberts w Jedz, módl się i kochaj.
Dokładnie.
Marzenie. Dobra, nie mogę się tak rozmarzyć, bo doktorat <laughs> musi się skończyć.
Tak. No. No dobrze, my tu z Ewą się tak troszkę rozmarzyłyśmy, jeśli chodzi o te wszystkie piękne destynacje i klimat, który tam panuje. Ale musimy sobie zadać pewne poważne pytanie. No, czy naprawdę jesteśmy w stanie żyć dłużej, jeżeli będziemy tu sobie raz popijać wino, a tu raz y, jeść sobie jakiś pyszny ser z oliwą z oliwek?
Okej, zacznijmy w takim razie od e, wspólnych cech wszystkich mieszkańców e, tych pięciu niebieskich stref. Po pierwsze, dieta tych ludzi.
Mm.
E, nie da się nie zauważyć, że w każdej z niebieskich stref dominuje głównie jedzenie roślinne. Są to posiłki bogate w warzywa, rośliny strączkowe, różne orzechy. I oczywiście oni spożywają też mięso, dlatego że tylko adwentyści Dnia Siódmego są stricte wegetarianami.
Nie wiem, tak.
Natomiast w pozostałych strefach spożywają mięso, ale po pierwsze jest to bardzo chude mięso, albo jest to głównie mięso ryb i to mięso jest spożywane raz, maksymalnie dwa razy w tygodniu. Dodatkowo jakby w ich diecie praktycznie nie ma cukru. Jedyny cukier to jest ten pochodzenia naturalnego, czyli ten, który występuje w owocach albo w miodzie.
Mm.
Ważne jest jeszcze jedna cecha. Nie to, co jedzą, ale to jak jedzą.
Mhm.
Dlatego, że dbają o to, aby spożywać umiarkowaną ilość kalorii, czyli oni nie jedzą po to, żeby się najeść do pełna i wstają od stołu tak, że ledwo co <laughs> jęczą z bólu i, i nie są w stanie wstać od tego stołu.
Że jęczą już z bólu, bo już wiedzą, że jest źle.
E, Według filozofii mieszkańców Okinawy, e, teraz wybaczcie mój japoński, e, Hara Hachibu, chodzi o to, żeby najeść się do tego momentu, kiedy czujemy się w osiemdziesięciu procentach pełni i ani troszkę więcej.
Czyli tak jeszcze by się zmieściło parę gryzów obiadu plus do tego ciasto po obiedzie, ale tego nie robisz.
Ale na deserek zawsze jest miejsce.
Na deserek zawsze jest miejsce. Ale co jest jeszcze, słuchajcie, istotne, to nie tylko to, co oni jedzą, tylko w ogóle jak wygląda ich tryb dnia.
Czyli to, że mają bardzo dużo takiej codziennej aktywności fizycznej. I nie, i tu nie chodzi o to, że siedzimy przy biurku przez dziesięć godzin w jakimś korpo, albo w labie, albo w szkole, czy w ogóle gdziekolwiek. I potem sobie na godzinę pójdziemy na siłownię i będziemy podnosić ciężary po prostu i tak dalej, czyli guilty, bo to jestem ja między innymi.
Super fit.
Oni robią zupełnie coś innego. Oni przez cały dzień wszędzie chodzą, pracują w ogrodzie, wszędzie właśnie poruszają się pieszo. I co nam to daje? Daje nam to to, że zapobiegamy dzięki temu wielu chorobom, między innymi wszystkim problemom, jeżeli chodzi o układ krążeniowy, o układ oddechowy, wiadomo, mniejsze problemy z zawałami, jakimikolwiek schorzeniami, które, jeżeli chodzi o serce. Ale co jest jeszcze istotne, taki regularny i umiarkowanie intensywny ruch w ciągu dnia zapewnia nam wyrzut takiego bardzo przyjemnego koktajlu hormonów do naszego, do naszego organizmu. Od endorfin po no, dosłownie wszystkie hormony, jakie byście mogli sobie wymarzyć, co z kolei zapobiega na przykład depresji.
Kolejnym niezwykle istotnym czynnikiem są właśnie relacje międzyludzkie. W niebieskich strefach ludzie żyją w bardzo małych, zżytych ze sobą społecznościach, mają wielu przyjaciół, liczną rodzinę i jak się okazuje, ma to bezpośrednie przełożenie właśnie na ich zdrowie. Badania pokazują, że silne więzi społeczne wpływają na nasze zdrowie znacznie lepiej niż rzucenie palenia.
Mm.
Tak.
Nie spodziewałam się tego.
Mniej przyjaciół pomaga.
Okej.
<laughs> Dodatkowo taka bardzo oczywista rzecz.
<laughs>
Każdy kontakt fizyczny, przytulenie się, trzymanie się za rękę sprzyja również uwalnianiu hormonów, o których powiedziała wcześniej Monika, czyli właśnie koktajl endorfin, serotoniny i dopaminy, które przynoszą wiele korzyści nie tylko dla naszego zdrowia fizycznego, ale także dla naszego życia emocjonalnego.
Tak, a jak już w ogóle jesteśmy przy takich więzach społecznych i takim społeczno-psychologicznym aspekcie, to bardzo ważne jest też mm, to, co niektórzy ludzie zapewniają sobie za pomocą wiary albo jakiejś duchowości, a inni, którym wiara i duchowość średnio odpowiada, mm, zapewniają to sobie za pomocą takich codziennych rytuałów, czyli tego, że codziennie o konkretnej godzinie na przykład siadają i piją kawę albo słuchają konkretnej muzyki. I to też zapewnia nam taki dobrostan znowu tej sfery bardziej psychologicznej, a mniej tej fizycznej.
Ale to się przekłada na też tą strefę fizyczną.
Absolutnie. Czyli niestety tu odpowiedź nie jest taka, jak się pewnie po nas spodziewaliście, czyli że siądziemy, powiemy wam, no tak, oczywiście, możemy sobie tutaj pogmerać w genach, tam pogmerać w genach, tu coś pozmieniać, tam coś zamienić, tu coś przyblokować, będzie super, długowieczność załatwiona.
No nie, <laughs> kompletnie nie.
No nie.
Bo jeżeli chodzi o długowieczność, to tutaj ten udział genów to jest tylko tam kilka, kilkanaście procent.
dwadzieścia dokładnie się tak, około dwudziestu procent, tak.
Tak, dokładnie. Tak się, tak się mniej więcej szacuje. A cała reszta to jest po prostu styl życia.
No niestety tak.
Czyli nie da się tego sztucznie sobie załatwić, tylko trzeba na to pracować całe życie. Ale tak jak się pewnie spodziewacie, jak to zazwyczaj bywa, nic nie jest takie czarno-białe. I w przypadku niebieskich stref również mamy trochę kontrowersji.
No właśnie, chyba jednym z najczęściej powielanych mitów jest to, że mieszkańcy południa mają się dobrze przez ilości wina, jakie wlewają w siebie każdego dnia.
Tak, ponieważ no, faktycznie w wielu tych miejscach istnieje kultura mm, picia tam kieliszka dobrego wina do obiadu, czy generalnie do posiłku. No tylko właśnie, kieliszka wina, nie butelki wina, nie x butelek wina.
No właśnie, to nie działa tak, że pojedziesz na tydzień na wakacje we Włoszech, będziesz non-stop pół butelka wina za winem i...
Cały czas pił wino i, i, i to jest ta dieta śródziemnomorska, o której mówią, że jest taka zdrowa.
No nie.
No ponieważ nie, ponieważ właśnie w tym tkwi sekret umiarze, ponieważ tak jak mówi W H O, jasno zresztą, nie ma czegoś takiego jak bezpieczna dawka alkoholu.
Mm, dokładnie. A drugą sprawą, która budzi ogromne kontrowersje według y, krytyków teorii niebieskich stref, jest w ogóle sama metodologia tych badań.
Hmm.
E, przede wszystkim musimy pamiętać, że te badania koncentru- pochodzą z, o, z dwa tysiące piątego roku i koncentrują się na stulatkach, czyli e, i to jeszcze na stulatkach z bardzo odizolowanych części świata. Czyli mamy do czynienia z ludźmi, którzy urodzili się około tysiąc dziewięćsetnego roku, gdzieś totalnie nigdzie.
Hmm. Mhm. Tam, gdzie diabeł mówi dobranoc.
Dokładnie. I wielu z nich nie posiada czegoś takiego jak akt urodzenia.
Mhm.
A jak wiemy, kłamanie w kwestii wieku to jest jedno z najpopularniejszych kłamstw wśród, wśród ludzi.
Tak. Ludzi.
Ehm, więc cały ten fakt, że nie mamy jasno, czarno na białym napisane, że dana osoba urodziła się w tym i w tym roku, dożyła tylu i tylu lat, no jednak no, e, troszeczkę zakłamuje te badania. To jest w ogóle ciekawe w Stanach Zjednoczonych, jak e, wprowadzili akty urodzenia obowiązkowe, no to nagle średnia długość życia bardzo drastycznie zmalała w całym kraju.
Mhm. Mm. Mhm.
Kolejną sprawą są też jednak potencjalne inne oszustwa. W pewnych badaniach w, przeprowadzonych w Japonii okazało się, że nagle brakuje im bardzo wielu stulatków.
O, gdzie oni się wszyscy <laughs> podzieli?
Mamy bardzo wiele zaginionych babć. No, odpowiedź jest prosta, po prostu um, pazerni wnuczkowie postanowili nie zgłaszać śmierci babci, aby dalej móc pobierać za nią emeryturę. Ehm, w związku z czym jednak tam nie ma tylu stulatków, ilu byśmy myśleli, że jest.
No tak, i statystyka jest troszkę, może troszkę na wyrost podciągnięta w jedną stronę.
E, Zwolennicy krytykowania tych badań przekonują, że jednak Sardynia, Okinawa czy Ikaria to są dość podejrzane miejsca, jak na rekordy długowieczności. Musimy pamiętać, że jednak przez większość czasu te miejsca były bardzo ubogimi regionami, leżącymi na totalnym odludziu. Poziom wykształcenia mieszkańców był tam bardzo niski, natomiast poziom przestępczości stosunkowo wysoki. Dodatkowo odnotowuje się tam bardzo wysokie spożycie właśnie alkoholu i papierosów, no co nie jest wiarygodnym źródłem, że akurat tam mamy tylu stulatków.
Tak, gdzie równocześnie jest tak dużo niesprzyjających czynników.
Mhm.
A propos jeszcze genetyki, mamy takie bardzo specyficzne miejsce, gdzie też mamy, powiedzmy, duże zagęszczenie stulatków w jednym, w jednym miejscu. Jest to Nicoya. I moglibyśmy pomyśleć, no okej, bardzo odizolowane miejsce od reszty świata, czyli tam ludzie raczej zawierają małżeństwa między sobą, mają dzieci między sobą, dzieci z rodzin, gdzie jest tendencja do tego, żeby dożywać bardzo, bardzo wysokiego, sędziwego wieku. No to co? No spodziewamy się, że te dobre geny, które nam zapewniają tą długowieczność, się przecież utrwalą. Tak?
Mhm.
No tak, tak, tak by logika podpowiadała. No i okazało się, że tak nie jest, ponieważ ludzie, którzy faktycznie pochodzili z Nikoi i faktycznie teoretycznie powinni mieć te geny przekazane z dziada, pradziada, kiedy z Nikoi się wyprowadzali, już tam nie mieszkali i zmieniali tryb życia, nie dożywali takiego, takiego sędziwego wieku. Absolutnie.
Czyli po prostu niepotrzebnie się wyprowadzali.
Nie potrze- trzeba było tam zostać, a nie coś takiego. Więc to znowu obala nam ten duży wpływ genetyki na, na długowieczność.
Genetyki.
Ja mam, Ewa, tak na koniec tego odcinka mam do ciebie takie pytanie.
Mhm.
Ta globalizacja to tak dobrze czy niedobrze?
Wiesz, to nie ma tak, że dobrze czy niedobrze. Gdybym miała powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałabym, że ludzi.
Dobra, yy, pomijając monolog skryby, to tak na serio co o tym sądzisz?
Okej, więc znowu to zależy, jak na to popatrzysz. No bo z jednej strony badania pokazują, szczególnie na przykładzie mieszkańców właśnie niebieskich stref, że globalizacja przyczynia się do skracania życia y, mieszkańców. E, W ostatnich dziesięcioleciach niebieskie strefy pochwyciła w swoje szpony właśnie ta krwiożercza globalizacja i obecnie długość życia przeciętnego mieszkańca na przykład właśnie Półwyspu Nicoya coraz bardziej zbliża się do średniej e, światowej.
Mhm.
<laughs> Mamy tam coraz więcej śmieciowego jedzenia, e, ludzie coraz częściej wykonują pracę zdalną, e, są zmotoryzowani.
W związku z czym, chociaż pomimo tego, że dalej w odległych górskich wioskach można znaleźć ślady tego dawnego trybu życia, no to jednak idziemy coraz bardziej w tą stronę e, anten satelitarnych, drogich samochodów i wszystko robimy zdalnie. Stopniowe zanikanie niebieskich stref widać wyjątkowo wyraźnie na przykładzie Okinawy, y, gdzie ludzie mieli najdłuższą średnią długość życia z całej Japonii, gdzie Japonia już jest krajem, gdzie ludzie żyją stosunkowo długo.
Długo.
Natomiast potem nadszedł dwudziesty pierwszy wiek i ta średnia długość życia zaczęła się nam nagle drastycznie skracać.
Kiedyś to były czasy, teraz.
Turyści zaczęli przyjeżdżać, przywozić McDonaldy, K F C, te inne śmieciowe jedzenie.
Te, wszy- te wszystkie <laughs> okropne rzeczy.
Dokładnie.
Zmienił się tryb życia na ten gorszy.
Więc pod tym kątem globalizacja nie wpływa pozytywnie na długie życie.
Siedzący. No tylko, no tak, ale z drugiej strony też globalizacja daje nam taki powszechny dostęp do informacji. A za dostępem do informacji idzie dostęp do nowych technologii. A za dostępem do nowych technologii idzie nam dostęp do mm, medycyny, do lepszego leczenia, do też znowu jakby wydłużania naszej, naszego życia.
No i właśnie, no i tutaj mamy sprzeczność i coś, co ym, nam zaburza to całe badanie niebieskich stref, no bo teoretycznie są to miejsca, gdzie mamy największy odsetek y, stulatków, owszem, ale według W H O krajami, w których mamy najdłuższą średnią długość życia, jest na przykład Szwajcaria, jest Japonia, ale ogólnie nie tylko mała Okinawa.
Mhm. To nie tylko jakieś konkretne
W każdym razie ten ranking się zmienia z roku na rok, to jest bardzo płynny ranking, ale zawsze w czołówce mamy światowe mm, bogactwa, tak.
gospodarki, tak. No po prostu najbogatsze kraje, w którym, w których ludziom żyje się stosunkowo dobrze, bardzo dobrze wręcz. Więc to tutaj może być jakaś zależność, w tym momencie przynajmniej.
Więc może idealnie byłoby to połączyć, jednak zachować tą globalizację, dostęp do nowoczesnej medycyny, do informacji, po prostu do lepszych warunków życia, ale zostawmy trochę tego właśnie włoskiego slow life.
Tak, takiego siadasz, to trzeba na spokojnie usiąść, pomyśleć, zastanowić się nad sobą, a nie tylko ciągłe życie w pośpiechu.
Hmm.
Od, od taska do taska, jak to mówią, czy coś takiego, nie wiem, nie znam się na tej korpo mowie, ale kojarzę coś takiego, że musisz coś zrobić A S A P.
Korpomowie. O tak.
Nie wiem.
Myślę, że w naszej szerokości geograficznej trudno będzie nagle wcielić w stu procentach okinawski styl życia, ale może korzystajcie z tego, że są wakacje i skorzystajcie z tego, że możecie wprowadzić elementy tego slow life do swojej codziennej rutyny.
Zamiast siedzieć przed Netflixem, po prostu wyjście na spacer, poczytać książkę?
Tak, ale podcast y, oglądajcie i słuchajcie.
Tak, dokładnie.
To trzeba, wiecie, to mimo wszystko trzeba pewien balans zachować. A Ewa zastanowi się nad tym, czy nie wyprowadzi się czasem na jakiś półwysep i nie będzie po prostu siedzieć i na przykład, nie wiem, doić kóz.
Przynajmniej ładne tło będzie wtedy naturalne, a nie z green screenu.
Dokładnie. Pomyśl o tym. Pomyśl, Ewa, ty o tym.
Chętnie. Okej, to trzymajcie się ciepło w te wakacje, dbajcie o siebie i czasami trochę zwolnijcie.
Tak.
Do usłyszenia.
Cześć.